Hejka naklejka, jestem Koko i witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft Zagubiona. Moi kochani, jak widzicie, jesteśmy pod naszym tutaj miejscem dla naszego kochanego farmera. I co? Ja tutaj troszeczkę podziałałam, jeżeli chodzi o y, tutaj mm, dół naszego młyna. Ja już wam tu pokazuję. Popatrzcie, ja tutaj pododawałam różne, tutaj mamy półpłyteczki, tu była cała płytka, potem mała płytka, półpłytka, no i później tutaj pododawałam schodków, że to tak fajnie wychodzi, że on tak o, tak jest zbudowany na solidnych fundamentach. O Boże, i tu <laughs> mamy naszego handlarza wędrownego. I, i tak, tak to wygląda, tak to wygląda, tutaj od góry też porobiłam. No i co jeszcze zrobiłam? Zmieniłam tutaj... Mm, gdzie niegdzie dałam zamszowy, zamszowy kamienną cegłę, czy jakoś tak to się nazywało, więc też to troszeczkę, troszeczkę fajniej to wygląda, nie? No i tutaj zmieniłam na miejscu, gdzie jest okno, dałam schodki, żeby to tak fajnie, fajnie wyglądało też. I teraz co? Teraz będziemy robić, moi kochani, jak to się nazywało? Wiatraki. Wiatraki, te ramienia od wiatraka. Zobaczmy, co ty tu masz. Piasek. Yy. Facet, to wszystko to ja sobie sama mogę załatwić. Wiesz, ej co, ej co. Tak, dokładnie, najlepiej. Yy, I teraz tak, moi kochani, będziemy potrzebować taki myk, że wsadzamy sobie to tutaj, o, w taki krzyż. Następnie tutaj musimy wrzucić ociosany i wyciągamy o jedno. Więc tu będzie tak jakby zakończenie naszego yy, śmigła. <laughs> Zwał jak zwał, ale jest. Tutaj mamy zakończenie naszego śmigła. Chcemy, żeby śmigło było z tej strony. Więc teraz musimy sobie w ogóle tak, nie, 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 nie. Musimy iść tutaj środeczkiem i musimy to zrobić tak, że musimy to przeciągnąć. Um, tyk, dobra, teraz mamy git. I teraz tutaj możemy sobie dalej przeciągnąć. Ze śmigłem będzie troszeczkę zabawy, dlatego nie chciałam tego robić poza odcinkiem, chciałam się pobawić z wami. Tutaj będzie na dwa. O, tutaj dajemy to. No i tu dookoła również wrzucamy te nasze murki. O, właśnie w ten oto sposób. Tak to ma wyglądać, tak to leciało. Jeszcze, moi drodzy, a propos, jak będziemy robić te śmigła, w ogóle porobiłam sobie jeszcze dodatkowych, bo wydaje mi się, że za mało tych rzeczy porobiłam. No, ale jest y, nawet z naddatkiem, więc y, nie będę narzekać. Y, pójdziemy sobie teraz do zagrody po naszą wełenkę. Potrzebujemy wełnę i weźmiemy sobie wełnę. Hmm, jaki ja bym chciała kolor? Może zróbmy tak y, Gdzie niegdzie ten... Nie, najpierw zrobię białe całe, a później będę sobie modelować jak chcę. Wiecie, tak będzie chyba najlepiej. Więc sprawdźmy, ile tutaj tej wełny... Uuu, sporo tej wełny mamy, ale się cieszę z tego powodu. Pięknie. Dobra, weźmy sobie o tyle staków, niech tak i będzie. Tu miodu pewnie też się narobiło, a ja nie mam kiedy tego y, zebrać. Będę musiała coś pokombinować, pozbierać. O, stąd będzie fajnie widać i tu będzie taki duży, y, duże skrzydła od naszego mm, pięknego i młyna. Proszę. No, fajnie. O! Golem chce się nauczyć czegoś w naszej bibliotece. Proszę, proszę. Dobra, tutaj będę musiała sobie też jakoś schody zrobić, tak po rogu może zrobimy, żeby to też fajnie wyglądało. Tu będę musiała sobie schody też zrobić. Oj, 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 jeszcze roboty przed nami. No, yy, to dobrze wygląda. Tak, to było na dwa. Tutaj popatrzcie, w oknie fajnie będzie widać ten kawałek naszego, naszego tego, jak to nazwać, korbki od tej całej machinerii, więc fajnie. Ale teraz poczekajcie, bo muszę zobaczyć, jak to tam wyglądało z młynem i co jest potrzeba do tego młyna. No powiem wam, troszeczkę się nagimnastykuję tutaj, jeżeli chodzi o te śmigła, całe te łopaty od tych śmigieł. Czekajcie, nie to. To chcę. Potrzebujemy tak, to i potrzebujemy furtki. Gdzie jest furtka? Widzicie, gdzieś tu furtka jest, furtka. Dobra, mamy furtkę. Okej, let's go. No to teraz tak. No teraz, moi drodzy. Spadłam. Okej. Ale to nic. Tu będziemy tak, furteczkę sobie tutaj postawimy. Właśnie tak. Następnie ja sobie muszę tutaj podgląd zrobić, bo... O. Następnie obok furtki, czyli mm, muszę tu... A czekajcie, a czy ja mogę postawić... To jest dobre pytanie. Ja sobie tutaj zrobię tak, że ja odłożyłam, no odłożyłam, nie? Oj, matko, matko. Nie chciałam tak zrobić. Chciałam... No właśnie, rusztowanko musimy sobie zabrać. I jest dobre pytanie, czy ja od góry mogę postawić rusztowanie, tak jakby z boczku.
Nie, to stawiasz do góry. A pani, ja bym chciała tak z boku. O, działa. Myślę, że tyle wystarczy. <laughs> No okej. Skoro my tutaj już jesteśmy na tym rusztowanku, to teraz weźmiemy sobie naszą tutaj, nie furteczkę, tylko, no tu będzie jazda. Hmm. Zróbmy to in- <gasps> inaczej, no. Oj, chyba na rusztowaniu ja tego nie zrobię. Coś tak czuję. Niedobrze, bardzo niedobrze. Albo, wiecie co, może tutaj sobie postawimy. O, właśnie. No. No. I gitara. Boże, ile ja tu będę miała upadków. Och, czuję przy tym śmigle to będzie jazda po bandzie. Ym, dobra. Aha, a tutaj, no niby tutaj jest, ale nie da mi się wejść. Hmm. Okej, to teraz tak. Teraz ja będę potrzebowała zrobić taki myk, że ja muszę tu wełenkę walnąć od spodu, czyli tak. Dobra, teraz tutaj pójdzie na dwa, no nie wiem jak to ogarnąć. Może tu? O. Tak też nie wskoczę, a może tutaj tak. O, o, si, si, kalafun. I teraz tak, teraz od tego, od tego dobrze kminie, od tego rand będzie. Tyk. Um, no niekoniecznie, tak, no ale dobra, to też się przyda. Hmm. To idzie w tę stronę. E, tak. Chyba tak to szło, tak to leciało. Tak, na tym poziomie. I teraz od tego, od tego szło dobrze. Um, czekaj, ta, tak, od tego szło dobrze, czyli od tego szło tutaj. No i dobra, jedno śmigło jest. <laughs> Jedno śmigło jest, idę sobie zobaczyć.
No okidoki. To teraz potrzebujemy zrobić pewnie śmigło dolne. E, dajcie mi chwilę. E, dobrze, nocka nas zastała, ale to nic. E, pójdziemy sobie do jakiegoś wieśniaczka kimnąć. A może tutaj. Tutaj były dwa łóżka, więc może nie będę budzić nawet jednego. Jak śpi oczywiście. Jak nie śpi, to obudzimy? E, nie śpi nikt. Ja idę na górę. Proszę bardzo, górne łóżeczko dla podróżnych. No i się uderzyłam, nie? No oczywiście. Dlatego oni tu nie śpią na górze, jest za nisko. Bym musiała tutaj... Czekajcie, czy... O, zrobić tak. I może tutaj będą wchodzić wtedy. Zobaczymy. Ale to brzydko wygląda, no ale to zmienimy. Yy, I teraz tak, skoro my się kimnęliśmy już u sąsiada, to teraz, moi drodzy, yy, będziemy potrzebować zrobić yy, jeszcze łopaty, o tym zapomniałam. I łopaty są... Yy, czekaj, bo ty to zrobiłeś łopaty... Yy, jak ty to zrobiłeś, koleś? Aha. Zrobiłeś łopatę z tego. No dobra. O. Cyk. I teraz tu kolejna. Tu kolejna. Dobra. Tak to, tak to leciało. Tak to leciało, moi drodzy. Czyli mamy łopaty. Teraz tutaj musimy dać sobie brameczki. Yy, na dwa, ok. I teraz tu pójdzie tak. Pójdzie tak. No właśnie. Może nie będzie aż tak źle. Nie, za daleko jestem. Za nisko. Dobra. Okej. Okay. I kolego, czy ty to zrobiłeś tak? Ty to chyba zrobiłeś właśnie tak. A, przeszkadza mi tu coś. Nie mogę sobie dojrzeć. Tak, dobra. Tak to chyba leciało. I tam będzie znowu trzeba będzie łopaty zrobić. Mhm. Czyli jeszcze niżej, jeszcze niżej. Eee, czyli tak, jeżeli ty to masz tutaj, to tu pójdzie mm, tak, tak. Zgadza się? No i jak ty to chcesz zrobić? A nie, bo ty to, to masz jakoś w ten sposób.
No, chyba tak. Tak, tak. Chyba tak to leciało. E, Okej, czyli tamtą jedną musiał wywalać. Więc my też sobie wywalimy. E, Zenek, wchodźże. Ja mam z tym Zenkiem dzisiaj. Dobra, wywaliliśmy. Niech tam sobie leży. O. No, jest git. Tak to leciało. Tak to leciało, moi drodzy. Dobra, mm, czyli on teraz, y, moi drodzy, mm, tutaj zrobił y, płotek. Płotek. Mm, hmm, hmm, hmm. Tak. Tak. No. Tu mamy w ten sposób. No niestety nie, nie łączy się to, no ale w Minecrafcie inaczej się nie da. Moi drodzy, inaczej się nie da. No i teraz tak, tu będzie kolejna łopatencja, czyli tu będzie, zamknij to w ten sposób. Aha. No dobra, ale teraz mi to pomoże. Więc a jesteśmy chyba w domu. I tu pójdzie, no niekoniecznie tak. Przykucnijmy, o. Dobra. No i teraz tutaj. No halo! Nie spadaj, rzecz, Koko. No i teraz musimy puścić ją do góry, nie? Więc yy, to pójdzie... Aha, to się otwiera, nie? To się otwiera, więc yy, ja znowu muszę tu wskoczyć. Tu muszę sobie przykucnąć, zrobić tak. Tu kolejne. Tu w ten sposób i w ten oto sposób. Dobra. To teraz tu będzie tak. <gasps> Zjedzmy coś. No, będzie upadków, będzie upadków, ale idziemy do przodu, idziemy do przodu, moi drodzy. Bardzo mnie to cieszy, nawet chyba szybciej nam pójdzie ten y, cały nasz ym, młyn niż nasza biblioteka. Przy bibliotece dłużej nam zeszło. Y, czekajcie, czy ja to tak dobrze zrobiłam? Tak, dobrze zrobiłam. Dobrze zrobiłam i teraz tak, tutaj wzięliśmy dwie, to teraz tu będę potrzebować... <laughs> No nie tak, jak ja cię tu mam dostać? To jest dobre pytanie. Spróbujmy to tak zrobić.
Mm, ty masz to tutaj, idzie. To, to teraz tu i... Um, no i tutaj będzie ciężko. Chociaż nie, nie będzie ciężko. Oho, nie będzie ciężko. Bo wejdziemy sobie tu i zrobimy takie myk, że sobie to przedłużymy, ale to przedłużymy w ten oto sposób. O, cyk. Teraz powinno być tak jak należy. Tak. Dobra, i teraz tak. I teraz od spodu mm, będziemy robić... Mm, no właśnie. <laughs> No właśnie. Tu już będzie troszeczkę i trudniej. Chyba że... Cyk, tu mamy cyk. No to tu będzie trudniej. Zdecydowanie. Czyli teraz potrzebujemy położyć to tutaj. To ja muszę mieć rusztowanie. No inaczej się, inaczej się tego nie obejdzie. O, i tyle mi wystarczy. O. I chyba mamy to pięknie. Czekajcie, idę sobie zobaczyć z daleka, bo ja to mam po prostu hopla na tym punkcie. Ale fajnie, młyn będziemy mieć dziś zrobiony. Zostanie nam tylko chałupka. No. I jest. No i została nam ostatnia, ostatnia łopata. I będzie to zrobione. Ehm, tak. E, teraz musimy to wziąć. Podnieść O dwa. Kolejne i tu. Mhm. Muszę wejść chyba do góry, bo inaczej mi się to nie uda. Są dwa uda. Albo się uda, albo się nie uda. Ehm. I teraz moment. Czy ja to muszę mieć tutaj dwa? Raz, dwa. I tu jest git. To teraz tak, tu mamy dwa, to teraz tu będzie... No, dawaj mi to. Tak. Mm. Tu muszę sobie zrobić to w ten sposób. O. Yy, czekajcie, dobrze to robię? Tu jest ten wystający, tak, z dwóch. Tu będzie jeden, tu będzie drugi. Tu idzie tak, idzie tak. Chyba tak to leciało. Ale nie będę sobą, jak tego nie sprawdzę. Oczywiście telefony, telefony.
Jest, wyszło. No to będziemy musieli teraz wrócić na górę, bo musimy uzupełnić oto nasze jeszcze drewniane łopaty. Czyli to będzie tu i to będzie tu. No i wiatraczek, moi drodzy, mamy zrobiony. Bardzo się cieszę z tego powodu. Spadłam, ale to nic. Zbierzmy to, bo na razie nam to nie będzie potrzebne. Jak będzie potrzebne, to sobie oczywiście, wiecie co zrobimy? Kolejne. I zobaczmy to. Jeszcze kopułkę musimy zrobić. No, fajnie, ale myślę, że jedne te zygzaczki zrobię na kolor żółty. Albo co lepiej, na kolor czerwony. Będzie czerwona i ja to poprawię, ale to już będzie poza odcinkiem, bo wiecie jak się buduje, więc jak wiecie jak się buduje, to i kolory tak samo będziecie mogli sobie zrobić, ale dla mnie bomba. Idę zobaczyć jak to wygląda na górze. I się kimniemy spać. I moi drodzy, dzisiejszy odcinek będzie taki deczko krótszy. Niestety, ale no taki dzień um, pełen gości. No i za niedługo mają być, więc muszę się też wyszykować. Ale fajnie to wygląda, fajnie. Oj tak, trochę szkoda, że tak za tym, no ale cóż, no, no tak są niektóre domki zbudowane. Kowala jeszcze będziemy zrobimy sobie i może mm, kamieniarza? No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy jeszcze kto, co i jak. Pamiętajcie, dajcie znać, yy, jakie imię dla naszego kociaka trzeba zrobić. Ja idę szybko w kimę. No, pobudeczka z rana i ja z rana się, moi drodzy, z wami już żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No i oczywiście zobaczymy się w kolejnym odcinku. Jeżeli tak, to klikajcie łapeczki w górę, zostawcie komentarze, no i nie zapomnijcie o subskrybujce i dzwoneczku, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dzięki za dziś i do zobaczenia. Bye!